Pinokio, rozdział dwudziesty czwarty. Pinokio dostaje się na wyspę zabieganych pszczół i odnajduje wróżkę. W nadziei, że zdąży z pomocą dla biednego tatusia, Pinokio przez całą noc płynął przed siebie. Ale jaka straszna była ta noc! Ulewa, grad, grzmoty, a błyskawice tak rozdzierały niebo, że było jasno jak w dzień. O poranku dostrzegł nieopodal długą smugę zieleni. Była to wyspa pośrodku morza. Robił wszystko, aby dopłynąć do brzegu, ale na próżno. Goniąc jedna za drugą i przeskakując przez siebie nawzajem, fale przekazywały go sobie, jak gdyby był gałązką drewna albo źdźbłem trawy. Wreszcie i na szczęście dla niego nadeszła fala tak potężna i gwałtowna, że wyrzuciła go na piasek, na plażę. Uderzenie było tak mocne, że kiedy upadł na ziemię, zachrupotały mu wszystkie żebra i wszystkie stawy, ale natychmiast pocieszył się słowami: I znowu mi się udało. Tymczasem niebo powoli się rozjaśniało. Słońce wyjrzało w całym swym blasku, a morze ucichło i znieruchomiało jak plama oleju. Pajacyk rozwiesił swoje ubrania na słońcu, żeby je wysuszyć, i zaczął rozglądać się na lewo i prawo, czy na tej bezkresnej płaszczyźnie morza nie pojawi się przypadkiem mała łódka, a w niej mały człowieczek. Ale chociaż wytężał wzrok, widział przed sobą tylko niebo, wodę i żagiel jakiejś fregaty, tak daleki, że wyglądał jak mucha. Gdybym choć wiedział, jak nazywa się ta wyspa, mówił idąc przed siebie. Gdybym choć wiedział, czy na tej wyspie mieszkają uprzejmi ludzie, czyli tacy, którzy nie wieszają dzieci na drzewie. Ale kogo miałbym o to zapytać? Przecież tu nie ma nikogo. Myśl, że jest sam jak palec w środku niezamieszkanej krainy, napełniła go takim smutkiem, że już miał się rozpłakać, kiedy nagle, tuż przy brzegu, ujrzał dużą rybę, która płynęła sobie spokojnie z wynurzonym łebkiem. Nie znając jej imienia, pajacyk zawołał głośno, żeby ryba mogła usłyszeć. Szanowna pani, czy możemy zamienić słówko? Nawet dwa, odparła ryba, która okazała się uprzejmym delfinem, tak uczynnym, jakich mało we wszystkich morzach na świecie. Czy zechce mi pan powiedzieć, czy na tej wyspie są miasta, gdzie można coś zjeść, nie będąc samemu zjedzonym? Oczywiście, że są, odrzekł delfin. Jedno jest na przykład niedaleko stąd. Jak można tam dotrzeć? Musisz pójść tamtą dróżką na lewo, a potem prosto przed siebie. Trudno pomylić drogę. To jeszcze o coś zapytam. Czy pływając tak dniami i nocami po morzu, nie widział pan przypadkiem małej łódeczki z moim tatusiem?
A kim jest twój tatuś? To tatuś, najlepszy na świecie, tak samo jak ja jestem najgorszym synkiem, jaki może się przytrafić. W burzę taką, jaka była tej nocy, odparł delfin, łódeczka zapewne poszła na dno. A tatuś? Pewnie pożarł go straszny rekin, który od kilku dni sieje w naszych wodach postrach i spustoszenie. A ten cały rekin jest duży? Spytał Pinokio, który już zaczynał trząść się ze strachu. Czy jest duży? Powtórzył delfin. Żebyś mógł go sobie wyobrazić, powiem, że jest większy od pięciopiętrowej kamienicy, a jego pysk jest tak szeroki i głęboki, że wjechałby w niego bez trudu cały skład pociągu z rozpędzoną lokomotywą. Mamusiu, zawołał przerażony pajacyk, ubrał się w mgnieniu oka i powiedział do delfina. Do widzenia, panie delfinie, proszę wybaczyć, że przeszkodziłem i dziękuję za pańską uprzejmość. Co rzekłszy, bez zwłoki skręcił w dróżkę i zaczął iść szybkim krokiem, tak szybkim, że jego marsz spokojnie można by nazwać biegiem. Ale kiedy usłyszał choćby najmniejszy szelest, odwracał się za siebie z obawą, że podąża za nim ten straszny rekin, wielki jak pięciopiętrowy dom, z pyskiem, przez który przejeżdża pociąg. Pół godziny później znalazł się w małym miasteczku zwanym Krainą Zabieganych Pszczół. Ulice aż się roiły od osób, które krzątały się w różnych sprawach. Wszyscy pracowali, wszyscy mieli coś do roboty. Choćby ze świecą szukać, nie było nikogo, kto by się lenił czy włóczył. Zaraz widać, powiedział od razu ten nygus Pinokio, że jest to miasteczko wyjątkowo nie dla mnie. Ja nie urodziłem się po to, żeby pracować. Tymczasem doskwierał mu głód, ponieważ minęła już cała doba, od kiedy nic nie jadł, nawet garstki wyki. Co tu robić? Miał dwa sposoby na zaspokojenie głodu: poszukać sobie pracy albo żebrać o jakiś pieniążek czy kromkę chleba. Żebrać się wstydził, bo tatuś zawsze mu powtarzał, że o jałmużnę mają prawo prosić tylko ludzie starzy i chorzy. Ale na tym świecie prawdziwymi biedakami zasługującymi na opiekę i litość są tylko ci, którzy ze względu na wiek albo wskutek choroby po prostu nie są w stanie zarobić na chleb pracą własnych rąk. Wszyscy inni mają obowiązek pracować, a jeśli nie pracują i cierpią głód, tym gorzej dla nich. I oto szedł ulicą spocony, zdyszany mężczyzna, który sam z wielkim trudem ciągnął dwa wózki z węglem.
Pinokio, któremu z wyglądu wydał się on dobrym człowiekiem, podszedł do niego i spuszczając ze wstydu wzrok, poprosił półgłosem. Czy zlitowałby się pan nade mną i dał mi pieniążek, bo czuję, że umieram z głodu? Nie dam ci grosza, odparł węglarz. Za to dam ci cztery, pod warunkiem, że pomożesz mi zaciągnąć do domu te dwa wózki węgla. Muszę przyznać, że pańskie słowa mnie dziwią, odparł urażony pajacyk. I tak dla pańskiej wiedzy to nigdy nie pracowałem jak osioł i nigdy nie ciągnąłem wózka. Tym lepiej dla ciebie, odpowiedział węglarz, bo jeśli, mój chłopcze, naprawdę umierasz z głodu, to zjedz dwie duże kromki swojej własnej pychy i uważaj, żeby nie stanęły ci w gardle. Po kilku minutach tą samą ulicą szedł murarz, który niósł na plecach wiadro z wapnem. Czy ulitowalibyście się, szlachetny panie, nad biednym chłopcem, któremu z głodu aż zbiera się na ziewanie, i dalibyście mu choćby pieniążek? Chętnie, ponieś ze mną to wapno, odparł murarz, a zamiast jednego pieniążka dam ci pięć. Ale wapno jest ciężkie, powiedział Pinokio, a ja nie chcę się trudzić. Jeśli nie chcesz się trudzić, mój chłopcze, to poziewaj sobie jeszcze przez chwilę i niech ci to wyjdzie na zdrowie. W niecałe pół godziny przeszło jeszcze dwadzieścia innych osób. Pinokio każdą z nich prosił o jałmużnę, ale każda odpowiadała to samo. Jak ci nie wstyd? Zamiast włóczyć się po ulicy, poszukaj sobie lepiej jakiejś pracy i naucz się zarabiać na chleb. Wreszcie zjawiła się jakaś poczciwa kobieta, która niosła dwa dzbany wody. Czy nie pogniewacie się, dobra kobieto, jeśli napiję się wody z waszego dzbana? Spytał Pinokio, którego aż paliło z pragnienia. A napij się, bardzo proszę, mój chłopcze, powiedziała kobieta, stawiając dzbany na ziemi. Pinokio chłonął wodę jak gąbka, a kiedy już zaspokoił pragnienie, wymamrotał cicho, ocierając usta. Pić już mi się nie chce, ale może mogłaby mnie pani też nakarmić. Na te słowa dobra pani natychmiast odparła. Jeśli pomożesz mi zanieść te dzbany z wodą do domu, dam ci duży kawałek chleba. Pinokio zmierzył dzban wzrokiem i nie odpowiedział ani tak, ani nie. A prócz chleba dam ci dużą porcję kalafiora przyprawionego oliwą i octem, powiedziała dobra kobieta. Pinokio znów zmierzył wzrokiem dwa dzbany i nie odpowiedział ani tak, ani nie. A po kalafiorze podam ci duże ciastko nadziewane różaną konfiturą. Słysząc obietnicę takiego przysmaku, Pinokio już nie umiał odmówić i robiąc mądrą minę powiedział: Cóż robić? No dobra, zaniosę wam ten dzban do domu.
Dzban był bardzo ciężki i pajacyk, który nie miał siły dźwigać go w rękach, postawił sobie naczynie na głowie. Kiedy doszli do domu, dobra pani posadziła Pinokia przy niewielkim zastawionym stole, położyła przed nim chleb, przyprawiony kalafior i ciastko. Pinokio nie tyle zabrał się do jedzenia, ile się na nie rzucił. Jego brzuch był jak puste miasto, wyludnione od pięciu miesięcy. Kiedy wreszcie ugasił wściekłe ataki głodu, uniósł głowę, żeby podziękować swojej dobrodziejce, lecz nie skończył jeszcze wpatrywać się w jej twarz, kiedy wydał z siebie okrzyk. Och! Przeciągły i pełen zdumienia, i siedział jak zaczarowany, z wytrzeszczonymi oczami, z widelcem zawieszonym w powietrzu, z ustami pełnymi chleba i kalafiora. Czemu tak się dziwisz? Spytała ze śmiechem dobra kobieta. To jest, wyjąkał Pinokio, to jest, to jest tak, że wydaje mi się, wydajecie mi się. Tak, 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 ten sam głos, te same oczy, te same włosy. Tak, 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 wy też macie niebieskie włosy, jak ona. O moja wróżeczko, o ty moja wróżeczko, powiedzcie mi, że to wy, że to właśnie wy. Nie doprowadzajcie mnie do łez. Gdybyś wiedziała, tyle płakałem, tyle wycierpiałem. Mówiąc to wszystko, Pinokio przelewał krokodyle łzy i rzuciwszy się na klęczki, obejmował kolana tajemniczej pani. To już koniec dzisiejszego odcinka. Zapraszam Was na następny. Do usłyszenia.